Dzień dobry, witam Państwa Marek Stefan i zapraszam na kolejny odcinek programu Układ Sił na Świecie. Tegoroczne wybory do Bundestagu zakończyły się zwycięstwem socjaldemokratów z SPD i najgorszym wynikiem niemieckiej chadecji od wielu dekad. Zakończenie wyborczej rywalizacji oznacza równocześnie początek twardych negocjacji między partiami o stworzenie nowej koalicji rządzącej Republiką Federalną. O możliwych wariantach koalicyjnych, o tym, kto zastąpi Angelę Merkel na fotelu kanclerskim i wreszcie co powstanie nowego rządu w Berlinie będzie oznaczać dla relacji transatlantyckich i dla roli Niemiec w Europie. O tym wszystkim będę rozmawiać dziś z moim Państwa gościem, którym jest pani Lidia Gibadło, analityczka do spraw Niemiec w programie Trójkąt Weimarski w Polskim Instytucie Spraw Międzynarodowych. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Po poprzednich wyborach do Bundestagu, które miały miejsce w roku 2017, negocjacje między partiami dotyczące utworzenia nowego rządu trwały ponad 5 miesięcy. Wówczas SPD i Chadecy na początku odrzucali możliwość odtworzenia wielkiej koalicji, jednak ostatecznie to właśnie ponownie wielka koalicja przejęła stery w kraju i został sformowany czwarty rząd Angeli Merkel. Co istotne, jeżeli chodzi o te wybory, które właśnie za nami, czyli te wybory z 2021 roku, wyrównany wynik CDU, CSU i SPD wymusi najprawdopodobniej utworzenie pierwszej od 1957 roku koalicji na szczeblu federalnym złożonym z trzech klubów parlamentarnych. Jakie zatem są możliwe warianty koalicji i właśnie jakiego rządu w przyszłości możemy się spodziewać w Berlinie?
Na razie mowa jest o trzech wariantach koalicyjnych. Pierwsze dwa, tak jak pan wspomniał, złożone byłyby z trzech partii. Pierwszy, czyli Koalicja Świateł Drogowych, złożona z SPD, Zielonych oraz FDP. Drugi wariant Jamajka na czele z CDU, CSU, Zielonymi i FDP. No i wciąż zostaje nam wariant trzeci, czyli wariant, który byłby możliwy do zrealizowania, jeżeli te dwa wspomniane przeze mnie wcześniej nie zakończyłyby się sukcesem, to znaczy powtórka z Wielkiej Koalicji. Od wyborów minął właściwie jeden dzień.
I wydaje się jednak po wypowiedziach polityków, po negocjacji, po rozmowach, do których doszło już po wyborach w gronie partii politycznych, że obecnie na czoło wyłania się jednak scenariusz koalicji świateł drogowych, to znaczy z SPD na czele, Zielonymi i FDP. Dlaczego? Jak słusznie zauważył Olaf Scholz, czyli kandydat na kanclerza socjaldemokratów, to właśnie te partie, które miałyby wejść do koalicji, poprawiły swój wynik wyborczy, więc można byłoby to interpretować jako chęć Niemców do zmiany koalicji, do powiedzenia właśnie tym partiom rządów nad Niemcami. Poza tym z samego CDU-CSU płyną głosy, które wskazują, że partia nie chce za wszelką cenę przejąć tej władzy. To znaczy, jeżeli rzeczywiście nie udałoby się zawiązać koalicji złożonej ze wspomnianych przeze mnie partii, to oczywiście otwiera się naturalnie droga dla chadeków do skonstruowania nowej koalicji. Pytanie, czy do tego dojdzie. Pytanie też o to, czy nie za wysoką stawkę zagrają FDP i Zieloni, bo tak naprawdę to od nich teraz zależy, kto będzie przyszłym kanclerzem Niemiec. Wyobrażam sobie sytuację, że partie zażądają za dużo, co może zniechęcić zarówno socjaldemokratów, jak i chadeków i to by nam otwierało drogę do powtórki wielkiej koalicji. Natomiast ten scenariusz jest o tyle mało możliwy, że te partie w ostatnich latach tak często ze sobą współrządziły, że w obu panuje dość spore zmęczenie tym formatem i po prostu niechęć do zawiązania takiej koalicji, co nie znaczy oczywiście, że gdyby miało dojść do kryzysu politycznego, taka opcja nie jest do zrealizowania.
Mhm. A biorąc pod uwagę tematy, które były poruszane podczas tegorocznej kampanii, no, która jednak toczyła się w dość wyjątkowych warunkach, bo przecież panuje pandemia COVID i ona bardzo mocno doświadczyła nie tylko pod względem zdrowotnym, ale również pod względem gospodarczym, również niemiecką gospodarkę, mocno napędzaną przez eksport. Biorąc pod uwagę właśnie te tematy, które dominowały w kampanii wyborczej, Pani zdaniem jakie kwestie zdominują agendę przyszłego rządu w Berlinie? W kampanii wyborczej wydawało się właśnie, że to te kwestie wewnętrzne, kwestie socjalne, kwestie klimatyczne będą odgrywać największą rolę. Czy tak właśnie będzie, bez względu na to, jak będzie wyglądała przyszła koalicja rządząca Niemcami?
Tak też będzie. To właśnie będzie polityka socjalna i polityka klimatyczna. Polityka socjalna, ponieważ to, co ta pandemia pokazała Niemcom, chociaż wydaje się, że Niemcy dość suchą stopą przeszły przez ten czas, to jednak te nierówności społeczne wzrosły. Wśród jednego z badań przeprowadzonych przed wyborami wynika, że ponad 70% Niemców uważa, że szeroko pojęty dobrobyt jest podzielony niesprawiedliwie i takim odpryskiem tego, no chociaż było chociażby to referendum wywłaszczeniowe w Berlinie, chodzi przecież o ogromny wzrost cen najmu i kupna mieszkań, które notabene zakończyło się wynikiem, który zobowiązuje władze landu do podjęcia kroków, które miałyby prawnie to uregulować, tak? Czyli w przyszłości będziemy obserwować, jak Senat Berlina będzie postępował z tą decyzją wyborców. Ale mówimy także o klimacie i rzeczywiście to będzie spore wyzwanie, bo to będzie wymagało od niemieckiego rządu sporych inwestycji, które będą musiały dostosować niemiecką infrastrukturę energetyczną już nie tylko do wyjścia z atomu, ale do wyjścia z węgla. I to będzie spore wyzwanie, nie tylko ze wspomnianych kwestii infrastrukturalnych, ale także dla całych regionów, ponieważ te regiony trzeba będzie zrestrukturyzować, zapewnić nowe miejsca pracy, nie mówiąc już o zapewnieniu cen energii, które byłyby do przyjęcia dla przeciętnego niemieckiego podatnika. W tle mamy również takie kwestie jak na przykład cyfryzacja. I ta cyfryzacja jest sporym problemem na kilku poziomach. Wymienię tylko dwa. Pierwszy to na pewno zapewnienie konkurencyjności niemieckiej gospodarki. Można powiedzieć, że ostatnie lata Niemcy przespali i ta zacieśniająca się rywalizacja również handlowa Chin i Stanów Zjednoczonych pokazała, że trzeba jak najszybciej nadrobić te zaległości, które mają Niemcy. I drugi poziom to jest na przykład edukacja. Niemieckie dzieci, podobnie tak jak polskie dzieci, musiały przestawić się na naukę zdalną. No i tutaj były spore problemy z tym, żeby na przykład w pewnych regionach dzieci uczestniczyły w zajęciach szkolnych. Więc wyobrażam sobie, że to będą główne wyzwania w polityce wewnętrznej nowego rządu.
Mhm. No właśnie, wspomniała Pani o rywalizacji amerykańsko-chińskiej. Ten temat z naszego punktu widzenia, z punktu widzenia wspólnoty transatlantyckiej wydaje się niezwykle istotny. No właśnie, ale biorąc pod uwagę to, jak przebiegała kampania wyborcza, jakie tematy tam dominowały, no to przynajmniej biorąc pod uwagę dwie ostatnie debaty, jeżeli się nie mylę, między liderami największych partii, to właśnie tematy europejskie, tematy transatlantyckie właściwie nie były tam poruszane. To jest z jednej strony, można powiedzieć, pewną oczywistością, ponieważ w kampaniach wyborczych w państwach demokratycznych rzadko tematy związane z polityką zagraniczną i bezpieczeństwem przebijają się. Te tematy krajowe zwykle dominują, jednak biorąc pod uwagę ten moment, w którym się znaleźliśmy, te przesilenia geopolityczne, których jesteśmy świadkami, wydaje się, że biorąc też pod uwagę rolę Niemiec, no to tutaj ta polityka europejska czy pozycja Niemiec w NATO, relacje z Rosją, Chinami, Stanami Zjednoczonymi, no gdzieś powinny funkcjonować, tak, w tej debacie. Ich praktycznie nie było, w związku z tym chciałem zapytać, czego możemy się spodziewać po tym nowym rządzie, po politykach, którzy będą piastować kluczowe stanowiska. Przede wszystkim mam tutaj na myśli stanowisko kanclerza, ale także ministra gospodarki oraz ministrów spraw zagranicznych oraz obrony. Jaki kierunek strategiczny tutaj obiorą Niemcy? Czy raczej możemy się spodziewać powrotu do Westbindung, bliższych relacji ze Stanami, czy raczej Niemcy zdecydują się na kontynuowanie tego, do czego nas przyzwyczaili, czyli takiej polityki prowadzenia biznesu ze wszystkimi, trzymania pewnego dystansu między tymi konkurującymi ze sobą mocarstwami. Czego się pani spodziewa w tym względzie?
Spodziewam się kontynuacji z wyostrzeniem akcentów na pewnych kierunkach. Bezsprzecznie Stany Zjednoczone pozostają najważniejszym partnerem pozaeuropejskim partnerem Niemiec. I bardzo ciekawe, to co ciekawe w tej kampanii, to to, że to partnerstwo jest w dużej mierze rozszerzane w programach partii politycznych. Tu już nie chodzi tylko o bezpieczeństwo militarne, chodzi o postrzeganie Stanów Zjednoczonych jako partnera w takich kwestiach jak polityka klimatyczna, polityka zdrowotna, polityka handlowa, a także, co ciekawe, w kontekście rywalizacji z Chinami, jako partner w obronie systemów demokratycznych. I tutaj to bardzo wybrzmiewa w programie Zielonych i FDP. Śmiem twierdzić, że jeżeli miałoby dojść do jakiejś zmiany właśnie w stosunku do takich państw jak Rosja czy Chiny, to właśnie tym faktorem, który będzie naciskał na partię rządzącą, właśnie będzie FDP i Zieloni. Bo to w wypowiedziach liderów tych partii i programach politycznych widać nacisk na zmianę, na ostrzejsze traktowanie tych państw, na reagowanie na to, co działo się przed pandemią, ale także w czasie pandemii. No chodzi przede wszystkim o łańcuchy dostaw, o problemy z dostawami z Chin, co pokazało, jak bardzo niemiecka gospodarka jest uzależniona od partnera chińskiego, ale także na to, co dzieje się w Rosji.
Spodziewam się także na przykład kontynuacji tych inwestycji, na które Merkel zgodziła się podczas ostatniej wizyty w Waszyngtonie. Chodzi o inwestycje, które Niemcy mają przeprowadzić w ukraińskim systemie energetycznym jako swego rodzaju zadośćuczynienie za budowę Nord Stream 2. Natomiast bardzo ciekawą kwestią będzie autonomia strategiczna i spodziewam się, że nowy rząd będzie w dużym stopniu bardziej otwarty na propozycje francuskie. W programach tych partii, to znaczy przede wszystkim Zielonych i FDP, znajdujemy na przykład propozycję tego, żeby oczywiście zwiększać wydatki zbrojeniowe, natomiast żeby te wydatki w coraz większym stopniu przesuwać na projekty europejskie, żeby tworzyć, żeby w długim terminie jednak dążyć do stworzenia europejskiej armii i na przykład konsolidować struktury dowódcze w ramach Unii Europejskiej. Jeżeli mówimy o autonomii strategicznej Europy, to także warto wspomnieć o tym wymiarze cyfrowym, bo o ile oczywiście Europejczycy chcą współpracować ze Stanami Zjednoczonymi, także w tym wymiarze, prawda, to jest coraz większe zapotrzebowanie na tworzenie własnego potencjału. Jednak ta zależność od amerykańskich gigantów cyfrowych, takich jak chociażby Google, no stanowi pewien problem z punktu widzenia liderów europejskich, także Niemiec. I Niemcy miały już przedsmak tego w postaci, przedsmak tego, co oznacza nieposiadania własnego potencjału w kwestii wysokich technologii podczas konfliktu o 5G. Chodziło o dopuszczenie do budowy tego systemu w Niemczech chińskich firm Huawei i Xiaomi i amerykańskiego sprzeciwu. Tam pojawiły się na przykład groźby zawieszenia współpracy wywiadowczej w związku z tym. Więc dla niemieckiego rządu w przyszłości takim wyzwaniem będzie, to znaczy wyzwaniem, czymś, co myślę, że oczekuje się teraz od Niemiec, jest wskazanie swojej wizji Unii Europejskiej, swojej wizji przyszłości integracji europejskiej, czegoś takiego, co zrobił Emmanuel Macron. Wskazania pewnej drogi, którą Niemcy powinny podążać w przyszłości i tego, jak powinny się sytuować wobec właśnie tych zewnętrznych partnerów, zewnętrznych państw, takich jak Stany Zjednoczone, Chiny, Rosja, a także wobec wobec zjawisk globalnych, z których mieliśmy do czynienia w czasie 16-letnich rządów Merkel, takich jak właśnie wspomniana cyfryzacja, ale też zmiany klimatu, migracje. No, wydaje mi się, że może nie od razu po stworzeniu koalicji, bo oczywiście pierwszym krokiem, tym czym Niemcy będą chcieli się skupić, to najpierw ta polityka wewnętrzna, ale w kolejnym kroku możemy oczekiwać rzeczywiście, myślę, jakiegoś określenia właśnie tego, czego chcą Niemcy dla Europy i co też ważne, jak swoją rolę postrzegają zarówno w Unii Europejskiej, jak i na scenie globalnej.
Mhm. A zatem czekamy na sformowanie kolejnego niemieckiego rządu, czekamy również na niemieckie propozycje wizji Unii Europejskiej, przyszłości integracji. Z całą pewnością cała wspólnota stoi przed wielkimi wyzwaniami, dylematami strategicznymi. O tym wszystkim opowiadamy Państwu regularnie w programie Układ Sił na Świecie, a także na łamach naszego magazynu. Serdecznie zachęcam do lektury i nabycia najnowszych numerów Układu Sił. Raz jeszcze serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę o powyborczym krajobrazie politycznym w Niemczech. Rozmawiałem dzisiaj z panią Lidią Gibadło, analityczką do spraw Niemiec w Polskim Instytucie Spraw Międzynarodowych. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.